Witam wszystkich. Na tym filmiku pokażę, jak wykonać skill o nazwie bridge, czyli z angielskiego most lub mostek, jak kto woli. Bridge to nic innego jak takie delikatne ominięcie przeciwnika, wypuszczając sobie jednocześnie tą piłkę do przodu. W ten sposób możemy ominąć obrońcę jakimś bardzo eksplozywnym skrzydłowym bądź szybkim napastnikiem, tak żeby po prostu wypuścić sobie piłkę za przeciwnika i po prostu do niej dobiec, a zanim przeciwnik się obróci do nas i zdąży zareagować, to już powinniśmy być dawno przed nim. Ten skill wszedł do FIFA 22, także jest dosyć świeżym skillem. Też zauważyłem, że dosyć rzadko jest używany, a jest bardzo, bardzo przydatny w samej grze. Jak go wykonać? Sam skill bridge robimy w ten sposób, że klikamy dwa razy przycisk R1 bądź RB na Xboxie. W ten sposób wykonujemy bridge i możemy go robić kilka razy z rzędu. Bonusowo, jeżeli chcecie zrobić bridge z takim delikatnym jeszcze z delikatnym twistem, to wystarczy wcisnąć przycisk L2 bądź LT na Xboxie i również wcisnąć dwa razy R1 bądź RB. Tak to wygląda, a jeżeli chcecie wiedzieć, jak strzelać skorpionem, to zapraszam do filmiku w prawym górnym rogu. To by było na tyle, dzięki i do usłyszenia.